O, te, o mocy wysłuchiwanych modlitw właśnie. Dojeżdżam do pracy z dwiema paniami. Akurat siedziałam za kółkiem i była to niedziela. I przez to, że to była niedziela i nie jechał sznur aut przede mną, jechałam sama, no to pocisnęłam i byłam w Mokrzeszowie, gdzie jest radar po prawej stronie. Całkiem zapomniałam, nikt nie zahamował przede mną i sobie przemknęłam, siedemdziesiąt trzy się okazało.
pięćset złotych.
Błysnęło mi. Myślę sobie, rany. Ja się tak trudzę, żeby tutaj coś zarobić. I teraz będę miała od, do oddania. Na szczęście myślałam tylko te pieniądze. Najpierw od razu powiedziałam, ogłosiłam w domu, tylko jak się znalazłam sama, wykrzyczałam, że ja nie zapłacę za ten mandat, że zdjęcie nie wyjdzie. Ja mówię, zresztą panie, ty się tym zajmij. A potem tak już zmiękczyłam, jak usłyszałam, wiecie, w pracy, że mogą nawet mi zabrać prawo jazdy, to już tak zaczęłam się bać, chociaż wiem, że nie powinnam. I zaczęłam się modlić, Panie, proszę Cię, żebym chociaż tylko te dwieście złotych, nie więcej, żebym dała radę. Wczoraj przyszedł mandat, wysok- przedwczoraj, w wysokości stu złotych.
<laughs> Tak jest właśnie.
Ale już przed dostaniem tego mandatu już obiecałam sobie, że nigdy więcej, przynajmniej w miejscu zabudowania, nie będę przeginać z prędkością.
Ale ja jadę, jadę busem i kierowca zapłacił pięćset złotych tam.
No, ale to wymodliłam sobie. I jak przeczytałam, że stówka i cztery punkty, mówię, Boże, dziękuję Ci, kochany.
Tak, i tam jak przyjeźdź, tak, tak. Tam jest takie miejsce, że trzeba, wszyscy zwalniają, pięć stów płacisz.
A ja tak cisnę. A wiecie, za, za, poza miejscem, to już nie mówię, ile jechałam.
Cud. Tak.